Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu Xdmości, a w dzisiejszym odcinku znowu Dobromir Sośnierz. Mam wrażenie, że niedługo otworzę lodówkę, to tam będzie Sośnierz, no ale znowu kolejny ciekawy występ, ciekawy był program. Dużo ciekawszy niż wczorajsze Woronicza siedemnaście, gdzie tam tak naprawdę żadnej dyskusji nie było, a tutaj Super Express naprawdę pozwala na fajną dyskusję i politycy trochę ze sobą się pokłócili, więc zapraszam do oglądania.
Mógł skomentować wypowiedź Radosława Sikorskiego, a potem już przejdziemy do tradycyjnych waśni i sporów, chociaż nie wiem, być może będziemy się zgadzać, ale wątpię. No dla mnie taka bardzo zdecydowana krytyka ośmiu ostatnich lat, jeśli chodzi o politykę zagraniczną i chyba nic dobrego, żadnych pochwał, same połajanki. Panie pośle? Znaczy najpierw były panie pośle, tak.
Ode mnie zaczynamy?
Po kolei, tak.
Były, panie pośle, tak jest. E, no rzeczywiście, no raczej publicystyka i to takiej marnej jakości. W wykonaniu ministra mało konstruktywnie, a tam gdzie konstruktywnie, to mało odkrywczo. Dużo w tym pobrzmiewa takiego politycznego frajerstwa, takiego, takiego niezrozumienia, że polityka międzynarodowa jest transakcyjna, a nie, nie jest oparta na wartościach i ciągłe odwoływanie się do tego, do tego takiego anachronicznego, naiwnego modelu, w którym przeciwstawia tych, którzy próbują w jakikolwiek sposób asertywnie zachować się wobec Unii Europejskiej swojej polityce, która ma, ma być właśnie oparta na rzekomej solidarności, kiedy sam podkreśla, że Niemcy przecież mają rozbieżne interesy z nami, a chwilę później mówi, że to w związku z tym oddamy tym Niemcom jeszcze większą kontrolę za pomocą unijnych dyrektyw, bo chcemy jeszcze ograniczyć swoje kompetencje w ramach Unii Europejskiej, bo już pan minister zasygnalizował, że jest gotów na ustępstwo, co jest w ogóle jakimś kuriozalną strategią negocjacyjną, że już na wstępie mówi, że będzie z czegoś ustępował i że finalnie się zgodzi na szantaż. Jeśli Niemcy zaszantażują nas brakiem zgody na przyjmowanie kolejnych krajów członkowskich, no to my będziemy musieli się ugiąć pod tym ciężarem. To już w tym przemówieniu padło, więc jeśli tak się zaczyna, no to nie wiem, jak się, jak się to może dobrze skończyć.
I na początku o Radosławie Sikorskim, to co wczoraj wyciąłem z wczorajszego filmu, co miało być, ale tak właściwie była to dyskusja o niczym, była bardzo nudna, więc dzisiaj możecie trochę usłyszeć i mam wrażenie, że ciekawiej Sośnierz o tym mówił i e, ciekawiej od Biedronia mówił pan Konieczny.
Ja przyznam, że na Komisji Spraw Zagranicznych, która poprzedzała, tradycyjnie poprzedza to expose, na którym otrzymaliśmy taki skrótowy, skrótową wersję e, tego wystąpienia, to spodziewałem się takiego konkretnego wyznaczenia priorytetów polskiej polityki zagranicznej, bo tak to na komisji wyglądało. Więc byłem zdziwiony i nieco rozczarowany faktem, że przez pierwsze czterdzieści minut słuchałem o Prawu i Sprawiedliwości, bo Nie po to jest to wystąpienie.
Dlatego moim zdaniem pan Konieczny ciekawiej mówił, bo wytykał błędy Platformy Obywatelskiej, gdzie pan Sikorski w swoim expose narzekał na Prawo i Sprawiedliwość i pan Konieczny to zauważył, że to nie na tym, e, nie o tym powinien e, mówić, no ale na tym opiera się polityka. Polityka nie opiera się na działaniach słusznych, tylko na działaniach, które przyniosą nam poparcie.
I tutaj mam poczucie, że, że ten konflikt dotyczący e, polityki zagranicznej, przy uznaniu wszelkich różnic, trochę jednak nam się wymyka spod kontroli, bo mamy prezydenta, który w kluczowej kwestii dla polskiego bezpieczeństwa, takiej jak nuclear sharing, prowadzi jakąś własną politykę bez konsultacji. Mamy e, premiera, mamy ministra spraw zagranicznych, który w swoim expose połowę czasu poświęca krytyce poprzednikom, chociaż mógłby ją dużo lepiej wykorzystać, zarysowując e, swoje, swoje cele. I tutaj w kontekście tej polityki, tak, tak anegdotycznie trochę, prowadzonej przez Komisję Spraw Zagranicznych. Jestem w drugiej kadencji w prezydium Komisji Spraw Zagranicznych. Często są faktycznie takie, jest dyplomacja parlamentarna prowadzona e, przez, przez nas jako posłów. To zupełnie inaczej wygląda. My jedziemy w składzie e, Platforma, PiS, Lewica i jak jesteśmy wobec partnerów zagranicznych, to się nagle okazuje, że w kwestiach bezpieczeństwa, w kwestiach polityki wobec Rosji, my naprawdę mamy bardzo niewiele różnic i mamy takie poczucie wspólnego interesu,
No tak, tylko ten wspólny interes jest tylko w kwestiach bezpieczeństwa. W każdym innym temacie tego wspólnego interesu nie ma i niektórzy realizują dosyć dziwne interesy jako polscy politycy.
które nam towarzyszy w tych momentach. A potem wracamy i tutaj mamy ten grajdołek z tym konfliktem, który już naprawdę w tym momencie po prostu szkodzi.
I na tym niestety polega aktualna polityka.
Ale wracając do merytoryki, po tym, po tym wstępie na komisji spodziewałem się takiego wyznaczenia celów polityki zagranicznej z solidnym proeuropejskim zwrotem, bo ja akurat tutaj w odróżnieniu od, od, od pierwszych mówców uważam, że z przyczyn pragmatycznych przede wszystkim nasze bezpieczeństwo zależy od silnego osadzenia w demokratycznej strukturze europejskiej, która do tego jest sprawna, działa, reaguje i jest konkurencyjna wobec innych bloków gospodarczych i politycznych na świecie. Że to jest polska racja stanu, żeby Unia Europejska jako całość działała sprawnie i żebyśmy my faktycznie współtworzyli tą politykę europejską. I dla mnie, dla odmiany, to było nie dość odważne pod tym względem wystąpienie. Chociażby w kwestii reformy traktatów. My powinniśmy rozmawiać o tym, jak ta reforma traktatów powinna wyglądać, żeby ta decyzyjność była większa, ale żeby ta przewaga w głosowaniach dużych krajów nie była tak ogromna, bo dzisiaj faktycznie jest tak, że albo mamy weto, albo mamy sytuację, w której Niemcy i Francja dobierają sobie jeden mały kraj i, i mogą wszystko, tak?
I dlatego wybrałem wypowiedź pana Koniecznego, bo naprawdę jako polityk lewicy, gdzie lewica dosyć rzadko krytycznie wypowiada się O Unii Europejskiej, on tutaj idealnie nakreślił to, jak działa Unia Europejska, że to Niemcy, Francja mają większość, sobie kogoś dobiorą i wszystko mogą przegłosować.
I obie te wersje są fatalne, bo nie da się prowadzić polityki w interesie polskim, kiedy jedyne narzędzie, o którym mówimy, to jest blokowanie, zatrzymywanie i wetowanie. Więc powinniśmy myśleć o takich zmianach, które by ograniczyły radykalnie stosowanie weta, bo to zwyczajnie nie działa. Znamy to z polskiej historii, jak się skończyło liberum veto.
No te liberum veto nie było takie złe, jak nam historia pokazuje, bo przez pierwsze lata te liberum veto działało, dopiero później wszystko się popsuło.
Ministra Sikorskiego był bardzo trafny, bo my mamy problem i to od lat z sytuacją, w której zarówno wizy pracownicze, jak i wizy studenckie, których udzielamy z intencją taką, że ludzie mają przyjechać do Polski pracować albo studiować, są tak naprawdę komercyjnym mechanizmem legalizacji pobytu w strefie Schengen. Znaczy nikt tak naprawdę nie wie, czy ci ludzie podejmują pracę, czy podejmują studia, nikt tego nie weryfikuje i to się dzieje od lat. Na żadnym poziomie tego procesu to nie jest weryfikowane. I to jest realna afera braku racjonalnej polityki migracyjnej.
Ile lat trwająca?
No, oba, i ten rząd poprzedni, i jeszcze poprzedni ma tutaj swoje na sumieniu.
A co opowiadano w zeszłym roku?
Nie mamy, nie mamy polityki migracyjnej, która byłaby racjonalna. Zamiast tego mamy e, jakieś takie wzmożenie antymigracyjne i antyuchodźcze. I tutaj na przykład minister Sikorski, który słusznie punktuje te deficyty, no, powiedział coś tak skrajnie nieakceptowalnego jak to, że poprzedni rząd celowo chciał zmienić skład etniczny Polski. To są rzeczy z najmroczniejszych zakątków YouTube'a. To Donald Trump by się powstrzymał przed powiedzeniem czegoś takiego, raczej zostawiłby to swoim zwolennikom. Więc mamy jakieś takie straszne wzmożenie antyuchodźcze, w którym PiS i Konfederacja przodują, ale tutaj niestety niektórzy politycy Platformy nie pozostają w tyle. A z drugiej strony nie mamy realnych mechanizmów polityki migracyjnej, które potrafiłyby zapewnić na przykład to, że jak kogoś zapraszamy do pracy w Polsce, bo potrzebujemy tych pracowników, to przynajmniej interesujemy się, czy te osoby tu przyjeżdżają, podejmują pracę, czy co się z nimi dzieje.
Dobromir Sośnierz już też czeka od dłuższego czasu.
Tak jest. Nazbierało się tych wątków. No pocieszanie, że, że, że te nieprawidłowości przy, przy wizach miały korzenie jeszcze wcześniej, no jest trochę niefortunne, bo właśnie między innymi pod takimi hasłami szliście do władzy i mieliście osiem lat na to, żeby to uporządkować. Jak się okazuje, że, że to, to trwa cały czas bez zmiany, no to to jest samo oskarżenie ze strony pańskiego obozu. Przepraszam bardzo. Jeśli chodzi o to, czy tam pan tutaj z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt się tłumaczył, że się czasy zmieniły, wtedy kiedy oni się obściskiwali z, z Putinem, to po prostu były inne czasy. No nie, no to były te same czasy, to po prostu wasza polityka zbankrutowała. To sobie trzeba powiedzieć. Polityka ugłaskiwania Putina zbankrutowała na waszych oczach i nie tłumaczcie się teraz głupio innymi czasami, bo to są te same czasy. To już wtedy było wiadomo, do czego to prowadzi. Doświadczenia historyczne nasze już jasno to mówiły, jak to się skończy. Musieliście przerobić te lekcje, proszę bardzo, przerobiliście. No i tu obszerny wątek z tym Unia, Unia a wartości. Nasza polityka wobec Unii a Wiara w to, że, że ona się jakoś opiera jednak na wartości. No to niestety ja się obawiam, że, że obawiam się, że, że, że tutaj panowie mówią to szczerze. Tak, obawiam się, że naprawdę nie rozumiecie tego, jak jesteście ogrywani. Obawiam się, że jedziecie tam, po do, dostanie naklejkę wzorowego Europejczyka, poklepywanie po plecach i wy myślicie, że to naprawdę chodzi o wartości, bo oni wam tak mówią. Słuchajcie, podpiszcie nam tutaj te niemieckie wiatraki, musimy tam, bo to są takie wartości, wiecie, to są takie wartości europejskie i będziecie lepszymi Europejczykami.
Przecież nikt tak nie mówił, panie pośle. Panie pośle, nikt tak nie mówił. Pan teraz próbuje przekręcić słowa, bo panu to tezę pasują.
Tak właśnie mówicie, tak właśnie mówicie. Właśnie ta wasza, ta wasza, ta wasza polityka.
Pan po prostu mija się z prawdą.
Sam pan powiedział, sam pan powiedział, że polityka wewnątrz Unii, we, że polityka wewnątrz Unii jest oparta na wartościach.
Nic takiego nie mówiłem. Mówiłem, że polityka zagraniczna jest pragmatyczna, dotyczy transakcji, ale lepiej, żeby opierała się również na wartościach.
Otóż nie jest. Narody nie mają sumienia. Jak pisał Fredro, ludzie mają, a narody nie.
Ale ludzie mają. No ale kto tworzy narody?
Biada narodowi, którego los zawisł od innego narodu, cytując Fredrego.
Ludzie.
I to tak właśnie, i biada nam, że mamy takich polityków, którzy tego nie rozumieją. Pan nawet nie rozumie tego, o czym, o czym świadczy pana wypowiedź, że Armia Europejska, próba zbrojenia się, to pan Sikorski też tego nie rozumie. To jest projekt konkurencyjny wobec NATO. To jest projekt Niemiec próbujący wyrugować Amerykanów z Europy. Wy tego nie rozumiecie. Wydaje się cię poklepywać po plecach i, za, i, i z tą naklejką dumni wracacie. Nie rozumiecie, w jakiej grze w ogóle bierzecie udział.
Panie pośle, pan...
Właśnie dlatego, że nie rozumiecie, że to wszystko chodzi, w tym wszystkim chodzi o interesy. I tylko na, naiwniacy z Polski przyjeżdżają zakompleksieni, bo myślą, że jak ich poklepią prawdziwi Europejczycy po, Europejczycy po plecach, to będą tu chodzili y, dwa centymetry nad ziemią, jak wrócą do Polski. Y, czy K P O to jest symbol nieudolności y, PiSu? No, do jakiegoś stopnia tak, bo właśnie Mateusz Morawiecki opierał się na równie frajerskich podstawach, jeżdżąc do Unii, negocjując to wszystko, tak? On się też dawał oszukiwać non-stop na to, że to są jakieś wartości, że przecież niemożliwe, żeby oni go w oczy żywe oszukali. Po czym się okazywało, że go właśnie oszukali, tak? I on wracał jak ten frajer, obieszczał tutaj, że będą pieniądze, oni tylko na to czekali, aż on odwieź, obwieść, odtrąbi tutaj sukces i oni mu teraz zakręcą śrubę. I teraz co on powie, że to w sumie te pieniądze, co mówiłem wczoraj, że to taki wielki sukces, to w sumie nie jest taki sukces, to możemy sobie to podarować? No nie, właśnie dokładnie na to czekali. Obiecać mu to, że przyjechał, powiedział, że ma wielki sukces, a potem nie ma.
No i w sumie trochę w Polsce tak było. Mateusz Morawiecki wrócił do Polski. Yy, każdej miejscowości, każdemu politykowi yy, porozdawał tabliczkę z pieniędzmi. Te pieniądze już zostały wirtualnie przekazane, a te pieniądze ostatecznie przez trzy lata do Polski nie trafiły.
To jest frajerska polityka. Dopóki jedni i drudzy tego nie rozumieją, to mamy efekt taki, jaki mamy. I oczywiście, że było to instrumentalnie traktowane przez Unię Europejską, to znowu święta naiwności. Jak pan myśli, że nie było Ja wiem, że panu nie wypada tego powiedzieć, ale mam nadzieję, że pan w to nie wierzy, że pan, że pan, co pan mówi. Oczywiście, że Unia Europejska prowadziła wojnę hybrydową z tym, z tym, z tym rządem przez kilka lat, próbując zapewnić, żebyście wrócili do władzy. A wy uznaliście, że no w sumie lepiej być gubernatorem w, w niemieckiej prowincji yy, niż opozycją w niepodległym państwie, więc się zgodziliście na to, żeby Unia narzuciła nam yy, siłę, siłą swoje warunki, siłą metod, metodą faktów dokonanych, tak wbrew traktatom, żeby ingerowała w sprawy, które nie powinna ingerować, bo lepiej być właśnie przy żłobie, ale nawet jeśli to się odbywa kosztem niepodległości Polski, niż być, ochronić niepodległość, bo wtedy mogliby, mogłyby nieznienawidzone pisiory rządzić jeszcze cztery lata. Tak to niestety jest. Jeśli pan tego nie jest świadomy, to, to, to również pan jest tutaj naiwniakiem wewnątrz własnego rządu, którego Donald Tusk wypycha na zderzak, tak jak Hołownię w, w, czy Bodnara w sprawach praworządności.
To, to pan minister w takim razie. Frajerska polityka rządu?
To jest, no tutaj padają bardzo mocne, totalna kompromitacja, frajerska polityka. Znaczy, wie pan co, znaczy, moglibyśmy pogadać, chyba musielibyśmy pogadać o takim podstawowym systemie wartości, bo tak bardzo się różnimy, że
Tutaj myślałem, że pan minister powie coś w stylu, że pana e, słowa są żałosne, że to wstyd, że taki ktoś był posłem na Sejm.
jakby u źródła tam jest gdzieś jakaś definicja, która powoduje, że myślimy zupełnie inaczej. I to, ja, ja nie mówię, że pan się myli, znaczy ma pan prawo do takiej oceny.
Całą pewnością.
Ja mam prawo do innej oceny, ale wydaje mi się, że wie pan, jakbyśmy przyjęli trochę taką kalkę, którą tutaj y, część panów też zaproponowała, tego stylu myślenia, y, to oczywiście możemy zawsze sobie dobierać pod tezę jakieś różnego rodzaju sytuacje, które się dzieją. Ja mógłbym zaryzykować wtedy taką tezę, myśląc właśnie w ten sposób, że wy na przykład jako Konfederacja realizujecie toczka w toczkę to, co Putin chce zafundować w Europie w postaci właśnie rozbicia tej jedności, wprowadzania
I się nie zawiodłem. Argumentum ad Putinum wiecznie żywy.
Pan włączył ze światło awaryjne takie w dyskusji.
takiej właśnie definicji wolności. Ale wie pan, no to jest, ale wie pan, to jest właśnie,
Przycisk awaryjny, jak nie mam argumentów, nie rozumiem, o czym
Ale pan jest, pan jest w
to jest
przeciwnik mówi, to
ugrupowaniu, które właśnie
właśnie,
włączam argumentum
taką postawę
to jest
ad
prezentuje.
właśnie ten styl.
Putinum i już załatwione.
To jest właśnie ten styl myślenia, który, który macie w, w Konfederacji. Że wam się, wam się, wam się marzy totalna wolność. Wie pan, ja na przykład wierzę w coś takiego, że to ludzie tworzą narody. Nie, nie ma takiego pojęcia jak naród. On nie myśli, on, on sam się nie steruje. Ludzie tworzą społeczeństwo oparte na określonych wartościach, na jakichś podstawach, na współpracy, na tej wymianie, która się dzieje też w postaci tej transakcyjnej, o której mówiliśmy na początku.
Musi pan poczytać o psychologii grup trochę.
I oczy, ale wie pan, no akurat psychologią się też interesuje, więc moglibyśmy pogadać o tym, ale jak pan sobie spojrzy teraz na jakby system funkcjonowania tej Unii Europejskiej, której tak nienawidzicie, którą w zasadzie my tworzymy i pan jest tej częścią tej Unii Europejskiej, ja, każdy z nas, który tutaj siedzi. I teraz wy tworzycie jakby obraz tego, co się wydarzyło w ciągu ostatnich lat, jako najgorszy kataklizm, który mógł spotkać w ogóle Polskę, mógł spotkać Europę. Jaką dajecie alternatywę? Jaka jest alternatywa w postaci tej totalnej wolności? Ta, ta wasza alternatywa Idzie w jednym kierunku. Ma, ma gdzieś daleko ten brunatny zapach, który doskonale znamy z historii z pierwszej połowy dwudziestego wieku. I, i wie pan, i, i, i też mam prawo do takiej oceny, o której pan powiedział, bo jeśli mamy zupełnie inny system wartości, który pozwala nam inaczej widzieć zupełnie tę rzeczywistość, to dzisiaj to, co powinniśmy zrobić wszyscy, to jest próba reformowania Unii Europejskiej, w której jesteśmy, bycia w trzonie tej organizacji, która definiuje, jak ta polityka ma wyglądać w tej najbliższej perspektywie, a nie wywracania stolika. Mówiliście o tym wywracaniu stolika przy wyborach, nie wyszło wam. I tak samo by wam nie wyszło z Unią Europejską, bo po was to tylko popiół.
Widzicie, tutaj pan minister miał dosyć ciekawą ripostę przygotowaną z tym wywróceniem stolika, bo też się z tego śmieję, że tego stolika nie udało się z tymi siedmioma procentami wywrócić, ale coś mu się w głowie chyba pomieszało i ten żart mu nie wyszedł, bo posłuchajmy jeszcze raz, co powiedział.
I tak samo by wam nie wyszło z Unią Europejską, bo po was to tylko popiół.
Czy zanim nie, nie przejdziemy na lewicowo-liberalną stronę, jeszcze chciałem, żeby Dobromir Sośnierz do, dokończył myśl, którą zaczął.
Wywołany, tak, to panu, panu chętnie odpowiem, ale zanim panu powiem, jak, jakie są alternatywy, to przede wszystkim no właśnie z, te, z samej tej pana wypowiedzi wynika to, że wy tej polityki nie rozumiecie. Jeśli pan twierdzi, że nie ma alternatywy, no to już wiadomo, że pan nic nigdzie nie załatwi. Jak pan pójdzie do swojego pracodawcy i na wstępie mu pan powie, że ja nie mam żadnej alternatywy niż praca u pana. Ja zdechnę z głodu, jak pan mnie zwolni, a teraz będziemy twardo negocjować moją podwyżkę, no to pana wyśmieje. Więc samo to, że, że podchodzicie do negocjacji z Unią z pozycji tego bezalternatywności, no to to już skazujecie się na porażkę.
Ja nie powiedziałem o braku alternatywy.
Skazujecie się na klientstwo. No tak, bo pan, ale pan zapytał z niedowierzaniem, że może być jakaś alternatywa.
Powiedziałem o pana, o pana pomyśle, że on dla mnie nie jest żadną alternatywą.
Że, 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 że ten. Oczywiście alternatywą dla, dla Unii Europejskiej, taką jaka ona jest, jest powrót do tego, czym Unia miała być. Czyli strefą wolnego handlu, wolnego przepływu ludzi, usług, towarów. Takiej Unii byśmy już się chcieli. Strefa Schengen plus strefa wolnego handlu, strefa wolnocłowa, to jest super. Ale po co nam parlament w Brukseli, który produkuje te wszystkie obłąkane rezolucje? Po co nam ten Zielony Ład? Po co nam ci imigranci w pakietach przysyłani tutaj zamiast, zamiast pieniędzy z K P O? Po co nam to? Parlament Europejski jest do zaorania. To po, zburzyć, zaorać, posypać, posy, posypać solą.
Parlament załatwił panu, że nie musi pan roamingu płacić.
To pan, to, bo, bo musimy trochę przyspieszyć, to
Nie potrzebujemy kolejnej, kolejnego ośrodka władzy.
Polityk byłby hipokrytą, żeby powiedział, że Parlament Europejski nie jest nikomu potrzebny, bo jest to, są dodatkowe miejsca dla polityków, gdzie polityk może sobie głosić swoje tezy, bardzo dobrze zarobić, jeszcze dobrą emeryturę dostać, więc ta likwidacja tak naprawdę politykom nie jest na rękę.
pan poseł Bliźniuk.
Tak, no jakby panie pośle, pan absolutnie nie rozumie, na czym polegają te relacje W ramach Unii, bo pan mówi, że my będziemy negocjować z Unią. My jesteśmy częścią Unii, niech pan to zrozumie, naprawdę. I o tym Polki i Polacy zadecydowali w referendum. My
No i chyba jako część Unii to możemy coś negocjować, czy jako jak jesteśmy częścią Unii, to mamy głowę schylić i wszystko przyjmować, co pan mówi?
jesteśmy częścią Unii i negocjujemy w ramach tej struktury, a waszą alternatywą dla tego, żebyśmy byli częścią Unii, jest wyjście z Unii Europejskiej.
No i to już. Okay.
To jest wasz program i proszę się tego nie wstydzić, proszę powiedzieć jasno i wyraźnie. Ma pan kolegów w Konfederacji, którzy no tylko marzą o tym, żeby z Unii wejść. Alternatywą dla e, Zachodu, Unii Europejskiej i NATO jest Rosja. I, i to jest właśnie poziom, to jest poziom, to jest poziom i przestała być państwem Zachodu, tak, panie?
Tak, Wielka Brytania, jak wiadomo, jak wyszła z Unii, to zaraz wpadła w ręce Putina i, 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 działa, i działa ręka w rękę z Putinem.
No, myślę, że pan...
Wielka Brytania, prawda?
I przestała być państwem zachodnioeuropejskim, atlantyckim, tak?
Wielka Brytania, tak?
Przestała być, przestała być, przestała być, ale to pan tak uważa.
Przestała. Wielka Brytania przestała być państwem?
Co tu właściwie się zadziało? Polityk Koalicji Obywatelskiej na początku mówi, że Wielka Brytania po Brexicie wypisała się z Zachodu, po czym mówi, że to słowa Dobromira Sośnierza i się wykłócają, a zobaczycie zaraz, co w ogóle się stanie.
Nie, to pan tak zasugerował, że jak się wychodzi z Unii Europejskiej, to się przestaje być krajem zachodnim.
Nie, pan uważa. Pan uważa, że jeżeli, jeżeli ja powiedziałem, że my jesteśmy albo między Zachodem, albo Wschodem, mamy alternatywą dla Zachodu, dla integracji europejskiej, dla Paktu Północnoatlantyckiego jest Wschód.
No właśnie pan to zasugerował. Właśnie pan to zasugerował.
Niech pan to zrozumie.
No to jak, jak to się stało, że Wielka Brytania jakoś się wy...
Jakby pan, pan, pan się zakiwał, pan się zakiwał, pan się zakiwał, naprawdę zakiwał się.
No pan się zakiwał.
Przepraszam, to ja, ja...
Właśnie pan, właśnie pan idzie na
Alternatywą dla,
Panowie,
sześć faktami.
alternatywą dla,
przepraszam, panowie, panowie.
Ma pan Wielką Brytanię.
alternatywą, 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 alternatywą dla Zachodu
Przepraszam, panowie, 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 przepraszam.
Halo, halo, halo?
jest Wschód.
Nie jest,
Panowie, panie pośle.
Alternatywą dla Zachodu, dla NATO i dla państwa
nie jest na wschodzie. Nie przemieściła się na wschód z powodu
Tak, ja muszę, panie pośle,
integracji
wyjścia z Unii Europejskiej.
przepraszam, panie pośle, pa,
europejskiej jest Wschód.
Norwegia,
Panie pośle, panie pośle.
panie pośle, panie pośle,
Szwajcaria,
I chciałem
w, w obie
halo,
dokończyć, bo
strony, w obie
halo.
pan poseł, pan poseł jest bardzo rozentuzjowany.
strony wyciągam ręce, bo panowie się, pa, panowie się, po, przepraszam, pojedynczo, nie, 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 nie wszyscy nas, przepraszam, bo panowie się zaczęli zakrzykiwać, to wiadomo, no po to tu się zbieramy, żeby się wymieniać myślami, ale jak się zaczynacie panowie przekrzykiwać, to widzowie już się gubią.
Ja chciałem tylko dokończyć swoją myśl jeszcze. Międzynarodowej. Te wybory są moim zdaniem najważniejszymi wyborami do Parlamentu Europejskiego, w jakich będziemy mieli okazję zagłosować, odkąd weszliśmy do struktur unijnych,
Parę dni po tym, jak powiedziałem, że to będą moje słowa i że ktoś za parę dni to powie, żebym sobie mógł przypisać autorstwo, tak, politykom po piętnastego października wbiło się, znaczy to nawet w tych wyborach piętnastego października, że to są najważniejsze wybory po osiemdziesiątym dziewiątym, więc ktoś teraz wpadł, żeby tak samo mówić o wyborach do Europarlamentu, że są najważniejszymi po dwa tysiące czwartym roku.
ze względu na to, że sytuacja się zmieniła, stawka jest naprawdę bardzo wysoka.
Dobromir Sośnierz też do Europarlamentu się wybiera, chociaż przed chwilą mówił, że nie jest nam do niczego potrzebny.
O, o proszę.
Czyli pan do, do Europarlamentu idzie, tak?
Oczywiście, że tak. No dlaczego mielibyście wy sobie sami y, tam uchwalać te wszystkie dyrektywy, skoro one również nas, nas dotyczą, prawda? Jeśli tak będzie, że dyrektywy Parlamentu Europejskiego będą,
A ja się cieszę,
Jak pan zniesie
będą dotyczyły tylko, tylko euroentuzjastów, to ja chętnie tam zrezygnuję.
bo na tym polega Unia, że my ją tworzymy jako społeczeństwo polskie i na tym polega Unia Europejska, panie pośle.
Ja chęt, to ja chętnie zrezygnuję, jeśli, to, jeśli nie będziemy musieli tego przestrzegać.
Panie pośle.
Ale tak, oczywiście, no ja, ja kandyduję z dziesiątego miejsca na Śląsku.
Zachęcam, polecam się Państwa uwadze przy okazji. Jeśli chodzi o, o, to, o te listy Platformy, to, to niestety raczej to świadczy dość, dość tragicznie o tym, o, o waszym poczuciu misji. Tak? Tyle lat twierdziliście, to osiem lat gadaliście, jak to nie możecie się, jak to nie możecie się...
Panie pośle, proszę się skupić na własnych listach i na własnym wyniku.
Ja się będę skupiał, ja się będę skupiał na czym, na czym ja będę chciał się skupić.
Naprawdę, proszę się skupić, niech pan skomentuje własne listy. Niech pan powie, jakich macie. No właśnie.
I chcę się skupić na państwa listach, bo tak mi jest wygodnie.
Czyli nie macie nic do zaoferowania, jedyny pomysł na pana politykę i kampanię to jest krytykowanie innych.
Więc państwa, więc państwo...
No okej, no.
Już myślę, że wystarczająco dużo powiedziałem w tym programie, żeby, żeby było widać, że mam coś do powiedzenia na ten temat, a teraz chcę powiedzieć o państwa listach. No więc państwa listy świadczą, świadczą o tym, że, jak, że przez
Ja to tak szybciutko, bo czas nas goni.
Nie ma pan nic do powiedzenia o własnych listach opozycji.
osiem lat twierdziliście, że nie możecie się doczekać reformowania Polski po PiSie, a teraz po czterech miesiącach zwie, wasi czołowi politycy zwiewają do Unii, to jak to świadczy o, o szczerości tych intencji? Jak, co, na czym stanęła ta, ta, ta reforma? Ileś ty Kierwiński zdążył już zreformować? Już się, już się zmęczył, a może jednak łatwiej było krytykować z ław poselskich, a, się, a rządzenie okazuje się dużo trudniejsze. I tak naprawdę wygodniej jest posiedzieć sobie w Parlamencie Europejskim i znowu ponarzekać.
Ale to, przepraszam pani.
To pan mówi, proszę nie mierzyć wszystkich swoją miarą, bo to, to na koniec.